Witam na kolejnym spotkaniu w ramach konkursu filmów krótkometrażowych na festiwalu w Gdyni. Spotykamy się z twórczyniami filmu Dziecko, z reżyserką Zuzanną Grajcewicz. Witam cię serdecznie i odtwórczynią głównej roli, czyli Joanny Aśki, Justyną Wasilewską. Dzień dobry, moje drogie.
Dzień dobry.
Fajnie, że jesteście.
Dzień dobry,
Dzień dobry.
Cieszę się bardzo. Temat jest mocny. Temat jest mocny, jest doświadczeniem prawdopodobnie może niezbyt wielu osób, ale kiedy te osoby przeżywają coś takiego, to jest to jednak potężne przeżycie, myślę, to z czym mamy tutaj do czynienia. Więc chciałabym Cię, Zuza, zapytać, skąd właściwie pomysł, żeby skierować się właśnie w tym kierunku i zrobić film tak radykalnie inny od tych, które do tej pory powstały. Mogliśmy je oglądać też na festiwalu w Gdyni i jestem ciekawa właściwie tej drogi zarówno z tematem, jak i z tym pomysłem, jak go zrealizować, no i później oczywiście z Justyną i z waszą współpracą. Także zapraszam do odpowiedzi.
Więc może najpierw zacznę od tematu. Zawsze, kiedy, przepraszam, mamy tutaj jakieś komary nas otoczyły.
<laughs> Komary.
Komary. Można się odganiać.
Więc zacznę jeszcze raz. Zacznę od <laughs> Dobra. Zawsze jak mam możliwość zrobienia filmu, a to był mój ostatni film w szkole, bo to jest mój film dyplomowy, staram się podejść do tego tak zupełnie na serio i zastanowić się, o czym chciałabym opowiadać, co jest dla mnie ważne. I ten temat był dla mnie taką soczewką, to znaczy mogłam dzięki niemu opowiedzieć o podziale, o tym, że w naszym kraju nie ma miejsca właściwie na środek, to znaczy nie ma miejsca na tolerancję, nie chodzi mi tutaj o centrum, tylko chodzi mi o to, że po prostu nie trzeba być albo czarny, trzeba być czarno-białym, to znaczy chciałam przez ten temat poszukać, chciałam opowiedzieć o wolności. Dlatego ten temat pracuję już kolejny raz z Ewą Radzewicz, która jest autorką zdjęć do tego filmu i pamiętam, że rozmawiałyśmy, pamiętam, że ta w ogóle rozmowa na temat interpłciowości zaczęła się od takiego wstrząsającego reportażu w Gazecie Wyborczej, w którym przeczytałam o małym chłopcu, znaczy miał określoną płeć jako chłopiec, okazało się, że jest interpłciowy, no i jakoś spotkał się z ogromnym brakiem tolerancji ze strony swoich tam ośmiolatków, rówieśników. Jakoś nam to wstrząsnęło. Zaczęłam coraz więcej dowiadywać się na ten temat i zobaczyłam, że tak naprawdę według sekretarza ONZ 1,7% ludności ma cechy interpłciowe, osób interpłciowych, więc jest to bardzo dużo i jak zaczęłam rozmawiać z lekarzami, zaczęło się okazywać, że właściwie większość z położnych, większość z neonatologów miało styczność z osobami interpłciowymi, więc ten temat, ten temat jest bardzo tabuizowany i dlatego mając szansę opowiadać o czymś, co później będzie mógł ktoś zobaczyć w kinie, wybrałam taki temat, bo uważam, że on jest ważny. Jeśli chodzi o formę, to zdecydowałam się na opowiadanie tu i teraz, bo pewnie chodzi ci o to, że zazwyczaj stwarzałam światy równoległe, a teraz zdecydowałam się, żeby opowiadać o tym świecie, dlatego że też chciałam sobie postawić takie zadanie, jeszcze będąc w szkole, ale ten film również ma swoją określoną formę wizualną, z którą wypracowałyśmy z Ewą, więc też tam zostaje jakiś taki, tak mi się wydaje, mój sposób na opowiadanie. Nie wiem, czy odpowiedziałam na twoje pytanie, ale wydaje mi się, że nawet chyba za dużo.
Jasne. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Przede wszystkim chciałam podziękować za te dane liczbowe, bo nie zdawałam sobie sprawy, że to jest tak duży odsetek jednak ludności czy ludzkości, który właśnie znajduje się w tym miejscu pomiędzy, a zostaje za wszelką cenę zaklasyfikowany albo do jednej, albo do drugiej płci i na tą trzecią, że tak powiem, drogę nie bardzo jest tutaj miejsce, więc myślę, że to też będzie ważne, żebyśmy o tym jakoś pamiętali, wspominając tę rozmowę. Tak, jak najbardziej, bo zwróciłam uwagę na formę i to też jest pytanie do Justyny, bo kamera jest bardzo blisko ciebie cały czas właściwie. Przez to ty jesteś tutaj tą osobą, która musi albo jest oczekiwanie od niej, że podejmie właśnie tą decyzję albo wskaże jakiś kierunek. Jakie to było dla ciebie doświadczenie, bo to też jest taki rodzaj opowiadania, który przybliża niesamowicie nas, widzów, do tych emocji, które ty w sobie musisz tutaj odnaleźć. Jak to działało?
No tak, no to prawda, ta kamera była blisko i ta uwaga od początku jakby, w sensie ta uwaga, ta emocja miała faktycznie przepływać jakby przez tą bohaterkę od początku do końca. To poprzez ją po prostu mieliśmy szansę jakby zobaczyć cały ten proces właśnie tego, co jest dla mnie najciekawsze w tym wszystkim, nie? To znaczy o tym, czym jakby jest właśnie w takiej sytuacji wzięcie odpowiedzialności. Czym jest wtedy odpowiedzialna decyzja i czy przypadkiem najbardziej odpowiedzialną decyzją jest brak decyzji, to znaczy no właśnie, czy kto tu może decydować i na jaki temat jakby, że to jest No jakoś dla mnie to jest bardzo też bliskie, dlatego też jakby te emocje tej bohaterki też w jakimś sensie są mi bliskie, bo tak naprawdę można je przypisać do wielu sytuacji, które jakby nie mieszczą się w ramach społecznych, nie? Nie mieszczą się w takich właśnie jasnych podziałach, o których mówiłyście, że to jest... No właśnie, że trzeba by zredefiniować i ta bohaterka właściwie przechodzi taką drogę jakby tego, że właśnie ta najbardziej odpowiedzialna decyzja jest w jakimś sensie oddaniem tej odpowiedzialności osobie, która będzie mogła o tym zdecydować, czyli samemu dziecku w pewnym momencie, nie? Tak, oczywiście to jest trudne, no bo oczywiście pojawiają się społeczne jakby jakieś ograniczenia i problemy, które takie dziecko będzie odczuwać od swoich rówieśników, czy od po prostu no, społeczeństwa, które po prostu nie chce w ogóle zrozumieć, w ogóle nie jest bezpiecznie, jakby ten podział po prostu na kobietę i mężczyznę jest w jakimś sensie bezpieczny dla społeczeństwa i to się po prostu ludziom nie... No jest wobec tego po prostu jakiś strach. Więc jeżeli chodzi o te właśnie o te budowanie tego świata poprzez tą bohaterkę, faktycznie on jest bardzo, bardzo mocny i bardzo sugestywnie właśnie poprzez nią opowiadany. A dla mnie to było doświadczenie no, super ciekawe, bo mogłam też razem z nią się przyjrzeć tym emocjom i faktycznie postarać się z mojej strony w jakimś sensie wziąć na swoje własne, na swoją własną odpowiedzialność po prostu gdzieś tam emocjonalne opowiedzenie o tym, nie? No oczywiście w ramach tego, na ile aktor w ogóle może, że tak powiem, o czymkolwiek decydować. <laughs>
Jest to niesamowicie sugestywne i właśnie pokazanie tego, że może to nie jest ten czas i miejsce i te osoby, które powinny o tym decydować, do mnie dosyć mocno przemówiło, również ze względu na to, jak tutaj Zuza z Ewą grają tą przestrzenią. Więc chciałam jeszcze, zmierzając powoli do naszego spotkania, bo ono niestety ma właśnie ten krótki przebieg, chciałam Cię jeszcze zapytać, Zuza, o wyzwanie, jakim jest praca w tym samym miejscu właściwie, bez jakiejś zmiany dekoracji, bez jakiegoś tutaj scenograficznego zaplecza, bo twoje filmy zazwyczaj jednak mają ten wymiar, że są właśnie, dużo się tam dzieje w obrazie i w scenografii, a tutaj w trochę inną stronę. Jakie to było dla was wyzwanie, dla waszego duetu reżysersko-operatorskiego?
No właśnie to było super, dlatego że to było coś nowego, to zmierzenie się z inscenizacją, której trzon stanowi łóżko, a dookoła niego poruszają się po prostu bohaterowie, gdzie zawsze ta inscenizacja na wielu aktorów, których punktem odniesienia jest nasza główna bohaterka, jest ograniczony w sposobach pokazywania, więc wiedziałyśmy, <laughs> że tak będzie od samego początku. Przygotowałyśmy dużo storyboardów, w których mniej więcej starałyśmy się obrać kąty, w których będziemy opowiadać. Wiadomo, że film krótkometrażowy ma dość mały budżet, więc nie miałyśmy czasu na próby aktorskie, ale mniej więcej wyznaczyłyśmy strefy, w których będą dani aktorzy się poruszać i to faktycznie działało. To znaczy dla mnie gdzieś ta sfera wizualna jest bardzo ważna i byłyśmy, myślę, z Ewą dobrze przygotowane, mając scenopis i też dokumentację tej przestrzeni.
Super, dziękuję bardzo. Zachęcam oczywiście wszystkich, którzy nas oglądają, a jeszcze nie widzieli filmu, żeby się z nim zmierzyć, bo jest to intensywne, emocjonalne przeżycie, takie właśnie, co ja bym zrobił, zrobiła na miejscu naszych bohaterów. A Wam bardzo dziękuję za rozmowę, do zobaczenia na festiwalu i wszystkiego dobrego. Wielu emocji, ale takich, z których da się też wybrnąć łatwiejszą może decyzją niż tutaj.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Też. Do zobaczenia, pa.